Dzień doberek, witajcie w kolejnym odcinku z gardyjskiej serii, w którym wisimy nad przepaścią. Dzisiaj pokażę Wam jedną z bardziej kultowych Via Ferrat w okolicach miejscowości Riva del Garda. Tej miejscowości, którą widać tutaj jakieś 1100-1200 metrów niżej od nas. No jak widać, my w tym momencie robimy sobie krótki odpoczynek. Mateusz przepina się z jednego karabinka na drugi, a ja tymczasem zapraszam Was na oglądanie.
Po trzech bardzo intensywnych dniach jazdy w końcu przyszedł czas na odpoczynek od rowerów. Mieliśmy na koncie niemal 4,5 tysiąca metrów przewyższenia i kilka soczystych zjazdów w trudnych warunkach, które zamieniły się w ogólne zmęczenie i przede wszystkim zbetonowane mięśnie. Chwila wytchnienia była wskazana, ale odpoczynek przecież wcale nie musi oznaczać siedzenia w barze czy leżenia na plaży. Tym bardziej, że Garda to dosłownie raj dla fanów aktywnego spędzania czasu.
Jesteśmy dzisiaj na wycieczce trekkingowej, chociaż ona z trekkingiem nie będzie miała jakoś dużo wspólnego, bo to będzie bardziej taki hardkorowy trekking, ponieważ albowiem zmierzamy w tym momencie tam do góry na Via Ferratę i to taką nie byle jaką, bo będziemy mieli bardzo dużo momentów z ogromną ekspozycją, z drabinkami, które są zawieszone na pionowych ścianach, z widokiem oczywiście na jeziorko. Także póki co rozkoszujemy się widokiem na starówkę Rivy del Garda. No i powolutku idziemy do początku szlaku, który jest gdzieś mniej więcej u podnóża tego lasu znajdującego się przed nami. Idziemy.
Via Ferrata dell'Amicizia, czyli inaczej Żelazna Droga Przyjaźni, to jedna z najstarszych dróg tego typu w okolicach Gardy, założona w 1972 roku na stulecie Towarzystwa Alpinistów Trydenckich. Słynie z pionowych, bardzo długich drabin oraz spektakularnych widoków na Rivę del Garda, które dają wrażenie, jakbyśmy wisieli kilkaset metrów bezpośrednio nad miastem. Trasa ta uznawana jest za średnio trudną o wycenie BC i nie jest odpowiednia dla początkujących. Mimo że większość odcinków ma trudność B, nie należy jej lekceważyć, bowiem w wielu momentach wisimy na drabinie nad ogromnymi przepaściami. Przydadzą się tu doświadczenie, brak lęku wysokości oraz nienaganna kondycja fizyczna. Niezbędne jest również odpowiednie wyposażenie w postaci uprzęży, lonży, kasku, rękawiczek i butów z przyczepną podeszwą.
Ładny widoczek się pojawił. Tam w oddali widać Arko. Tam byliśmy dzisiaj rano wypożyczyć sprzęt. I słuchajcie, co do wypożyczenia sprzętu, to nie sądziłem, że można go nabyć tutaj za tak małą cenę, bo wypożyczyliśmy lonżę plus uprząż na cały pełny dzień, czytaj 24 godziny. Możemy ją oddać jutro rano. Zapłaciliśmy 10 euro. W przypadku, gdy chcemy razem z kaskiem cały zestaw, to musimy zapłacić 14 euro.
Natomiast my kasków nie potrzebujemy, bo mamy rowerowe, więc wzięliśmy ze sobą właśnie te rowerowe kaski.
Podejście do startu ferraty trwało około 1,5 godziny. Początkowo szliśmy zwyczajną betonówką, ale po chwili zamieniła się w urokliwą ścieżkę w gęstym lesie, który chronił nas przed mocnym słońcem. Tu warto podkreślić, że na ferratę najlepiej wybrać się wczesnym rankiem, przed południem, kiedy temperatura jeszcze pozwala na uprawianie sportów, a jeszcze lepiej jest przyjechać tu w miesiącach wiosenno-jesiennych. W trakcie całej wycieczki do pokonania mamy aż 1200 metrów przewyższenia, z czego 600 prowadzi w pełnym słońcu na odsłoniętych skałach.
Tak, wspinaj się.
Duży zapas wody to tutaj podstawa.
Ferrata Centario Sat Via dell'Amicizia. Proszę bardzo. Linka się zaczyna, więc można tutaj się wpinać. Ciach i ciach. I co? No idziemy w górę.
Ferrata rozpoczyna się łatwymi odcinkami o trudnościach A oraz AB, czyli bardzo przyjemnie. Mamy czas na to, żeby powoli oswoić się ze zwiększającą się ekspozycją w trakcie pokonywania kolejnych progów skalnych. Ścieżka w dużej mierze prowadzi po spacerowych trawersach, a podczas wspinaczki jest wiele naturalnych stopni, gdzie możemy oprzeć nasze stopy. Dodatkowo spójrzcie na te widoki, a to dopiero początek.
Doszliśmy do tego momentu już takiego bardziej hardkorowego. Można powiedzieć, że tu się zaczyna prawdziwa ferrata. Już zaczyna się robić ekspozycja. Spójrzcie, jakie tu są pionowe płyty. No i lecimy w górę. Przed nami jeszcze 500 metrów do góry po tego typu drabinkach.
Po łatwiejszym odcinku w końcu dochodzimy do momentu, z którego słynie ta ferrata, czyli do drabinek. Łącznie są tu trzy takie sekcje, a stopień trudności wzrasta w miarę wznoszenia się ku górze. Pierwsza z drabinek ma około 40 metrów wysokości, ale żeby nie było za łatwo, to w połowie znajduje się platforma przesiadkowa, na której przechodzimy z jednej części na drugą.
Jest kolejeczka. Mateusz się tutaj pnie do góry po drabince. Ja czekam również na drabince przypięty do liny. No i dodatkowo się trzymam ręką, także jest w miarę stabilnie. No a pode mną jakieś, nie wiem, 20-25 metrów przepaści. Adrenalinka jest nieziemska, no naprawdę, coś niesamowitego.
Będąc w połowie drabiny, zacząłem się zastanawiać, czy aby na pewno nie mam lęku wysokości. Ogromna przestrzeń i ekspozycja spowodowały, że moje ruchy nie były zbyt pewne. Poziom adrenaliny prawdopodobnie osiągnął maksimum, a był to dopiero wstęp do prawdziwej zabawy, ponieważ kolejna drabinka miała mieć aż 70 metrów długości.
Aha. No i jak Mateusz się idzie?
Jest super.
Subcio, nie? Ekspozycja jest konkret. Jesteśmy już dobre kilkadziesiąt metrów nad ostatnią półką. No a nad rivą już 1000 metrów nad poziomem.
Doszliśmy w końcu do punktu kulminacyjnego, czyli 70-metrowej drabinki z niemal pionowymi fragmentami. Co prawda, po przejściu pierwszej nabrałem trochę pewności siebie, dlatego zacząłem powoli czuć się jak bohater jakiejś przygodowej platformówki, który ma kolejne poziomy do odblokowania. Z jednej strony ferrata wymagała od nas jakiegoś wysiłku, ale z drugiej ciągle się zatrzymywaliśmy na zdjęcia, podziwialiśmy widoki i przede wszystkim świetnie się bawiliśmy.
Mamo, tato żyje.
Pomiędzy drabinkami były dwa skalne łączniki, na których trzeba było iść na tarcie lub wspomagać się metalowymi stopniami. Były one jednak na tyle proste, że sztuczne ułatwienia zdawały się być zbędne.
Ten fragment spodobał mi się najbardziej. W pewnym momencie miałem wrażenie, jakbym wisiał bezpośrednio nad miastem, lewitując w powietrzu. 70 metrów drabiny zawieszonej na pionowej skarpie z ogromną ekspozycją robi jednak piorunujące wrażenie. Dalsza część wędrówki wiodła przez łagodne trawersy i serpentyny, po których powoli dochodziliśmy do wypłaszczenia przed ostatnim drabinkowym odcinkiem na trasie.
Tak jakby nie było. Przed nami jeszcze jedna albo dwie sekcje drabinek, równie spektakularnych jak te poprzednie po pionowej ścianie. Póki co mamy krótkie dojście przez gęsty lasek.
Ostatnie podejście prowadzące do samego szczytu Cima Sat według mnie było najbardziej techniczne spośród wszystkich. Prawdopodobnie wiązało się to z ogromną ekspozycją, ponieważ szczyt z każdej strony otaczały pionowe ściany. Dodatkowo w kilku miejscach jedynym wsparciem była stalowa lina, a my musieliśmy sami szukać punktów podparcia. W sumie całe podejście na szczyt zajęło nam około 4,5 godziny bardzo spokojnym tempem.
Już prawie, prawie na szczycie. Jeszcze kilka przepineczek, może jedna, może dwie i będziemy na koronie Gardy, a właściwie koronie Rivy del Gardy, najbliższym i najwyższym szczycie, który znajduje się tutaj właśnie w okolicy miasteczka i dosłownie zawisa nad nim. Nie za brzydko, nie za brzydko. No i hyc, proszę Państwa, zdobyty bez tlenu Cima Sat, 1245 metrów nad poziomem morza. Tutaj widać jeszcze chłopaki ostatnie przepinki robią. Widoki są przespektakularne. Co prawda, no troszkę już słonko zaszło, bo idą chmury, jutro ma cały dzień lać. Całość zajęła nam około 4 do 5 godzin, totalnie bez spiny, na totalnym leniu. Szliśmy tutaj sobie powoli, robiąc co chwilę odpoczynki, na robienie zdjęć, na jedzonko. Nawet przez chwilę mieliśmy taką przerwę gdzieś 40-minutową, więc naprawdę bez problemu można tu wyjść sobie na spokojnie z centrum miasta i zejść również do centrum miasta, bo cała ta ferratka to jest pętelka. No i oczywiście te trudności ferratowe są właśnie do szczytu Cima Sat, na którym teraz jesteśmy. Natomiast dalej to już będzie taki trawersik gdzieś tam po lesie, a grafkami będziemy schodzić w dół między drzewami. Także widoków raczej na zejściu nie ma żadnych. Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie na dole w opisie pod filmem, między innymi GPX, jakieś tam, nie wiem, tam dane, mapkę, co będziecie tylko chcieli. I co? No i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!